Polska nadzieja. Głosuj na Andrzeja. Głosuj na Andrzeja, bo to ludzi nadzieja, to Polski nadzieja, to Andrzej nadzieja. On ludzi szanuje, on nikogo nie kasuje. Wizy likwiduje, Amerykanów sprowadza, ruskich powstrzymuje. On się uśmiechnie, obejmie, przytuli, w kłopotach ludzi utuli. To Andrzej nadzieja. Wszystkim dzieciom 500+ funduje i wyprawki do szkoły szykuje. On wakacje umila jeszcze i 500 przesyła jeszcze. Z Andrzejem łza i bieda znika. Taka to Andrzeja dobra ludzka polityka. Młodzieży ulgi serwuje, dokłada, bo to przyszłość Polski. Młoda gromada. Kto? Andrzej. Nadzieja. Emerytów w biedzie wspomaga, dodatkową emeryturę wprowadza. Babci wnuki się radują, bo słodyczy oczekują. Już do babci i dziadka szczęśliwe smerfują. Chorym leki darmowe wybuli, by nie czuli bóli. Kto? Andrzej. Nadzieja. Ludziom zdrowie wstrzykuje i zastrzyk gotówki firmom funduje. Wirusy COVID powstrzymuje, kosmiczną tarczę buduje. Opozycja co? Znów protestuje. Matki dzieci wychowają, wreszcie się emerytury doczekają. Sprawiedliwość przywraca, kastę z sądów wyprowadza. Nadzieja, miłość i uczciwość wśród ludzi powraca. Kto? Andrzej Nadzieja. Więc proszę, głosuj na Andrzeja, bo to jedyna nasza nadzieja.
Głosujmy wszyscy na Andrzeja, bo to Polski dobra nadzieja. Ja głosuję na Andrzeja. Wszyscy obiecują, głupoty niegrzecznie wykrzykują. Ludzi ogłupiają, za nic nie mają. Puste gadki gadają, obietnice składają. Koncert życzeń otwierają. Cuda czynić zamierzają, Boga udają. Andrzeja zadziwiają, nie swój budżet wydawać zamierzają, a sami nic nie dają. Cały świat podpuszczają, Andrzeja poniżają, LGBT wychwalają. Polskę obrażają, hejtują, ojczyznę szkalują, błotem obrzucają. Honoru łobuzy nie mają. A koalicję, milicję obywatelską udają. Tej nagonki nie ma końca, ale twój głos na Andrzeja ją zakończa. Więc głosuj na Andrzeja, bo głosując na Andrzeja zostaje nam dobra nadzieja. A głosując na zostanie smród niechwała. A Bozia wszystkim dopomoże, w Andrzeja wyborze wspomoże. Bo proszę panią i pana, to nadzieja Polski ukochana. To nasz prezydent Andrzej Duda. Więc śpiewaj, tańcz i opowiadaj, bo to prawda niesłyszana, przez media obce zagłuszana. I szanuj prezydenta swego, bo jutro możesz mieć gorszego i obcego.